Dzień dobry Państwu. Już po raz siódmy zapraszam Państwa bardzo serdecznie do uczestniczenia w Święcie Nauki Światowej, Tygodniu Noblowskim. W tym roku Tydzień Noblowski będzie miał miejsce pomiędzy szóstym a trzynastym października. To właśnie w tym okresie rozdane zostaną przyznane wcześniej Nagrody Nobla w dziedzinie medycyny, fizyki, chemii, literatury, a także Nagroda Banku Szwecji z zakresu ekonomii. Pomogą nam zrozumieć i objaśnić wszystkie kwestie związane z przyznawaniem nagród, z osiągnięciami w tych dyscyplinach i w tych dziedzinach nasi koledzy i koleżanki z Uniwersytetu Warszawskiego i z Wojskowego Instytutu Medycznego. Zapraszam jednocześnie bardzo serdecznie do oglądania transmisji przygotowanych przez Centrum Współpracy i Dialogu naszego Uniwersytetu. Życzę dobrego odbioru i do zobaczenia.